Hej, oglądałeś już Dojrzewanie, ten nowy serial Netflixa? Są wokół niego różne dziwne teorie. Jak te, że twórcy osadzili w głównej roli białego aktora, chociaż historia bazuje na zbrodniach osób czarnoskórych. Ale czy faktycznie tak jest? Zaraz to sprawdzimy. Ja jestem Mateusz, a to jest Fake News na dziś. Twórcy serialu podkreślają w wywiadach, że nie inspirowali się żadną konkretną historią, a raczej przykrym zjawiskiem, jakim w ciągu ostatnich 10 lat w Wielkiej Brytanii są ataki z nożem w ręku. Reżyser podkreślał, że historia w Dojrzewaniu jest fikcyjna, chociaż bazuje na wydarzeniach, które faktycznie miały miejsce. To rozumowanie o wybielaniu sprawców zbrodni poprzez wybranie aktora o takim, a nie innym kolorze skóry ma jeszcze pewne dziury logiczne. Otóż we wpisach wskazuje się, że Dojrzewanie bazowało na masakrze w Southport, chociaż miała ona miejsce 29 lipca 2024 roku. Tymczasem serial ogłoszono w marcu 2024 roku, a reżysera do całej tej produkcji zaangażowano jeszcze wcześniej, w grudniu 2023 roku. Twórcy zatem nie mogli inspirować się wydarzeniami, które jeszcze nie miały miejsca.